Muffinka, czy ty czeszesz plecak?
E, nie, ona się nazywa Lili.
Dobra, nieważne. Słuchaj, bo ja mam taki plan, bo pamiętasz, jak chciałem sobie zrobić całą rękę w tatuażu?
Kitek, wiesz przecież, że twoja mama cię nie wpuści później do domu z tatuażem.
To będę spał na dworze. Słuchaj, tutaj tak elegancko.
Kitek, proszę cię, nie zajmuj się teraz takimi głupotami. Ja mam ważniejsze zamartwienia. Muszę rozczesać mój plecaczek. Znaczy się moją Lili.
Patrzcie, dostałam w ramach współpracy koci plecak, który wy nazwaliście na TikToku. Dziękuję.
Ja jestem większy i lepszy.
Ha, ciebie się nie da zbytnio czesać.
Ale mogę cię przygnieść.
No tak.
Czy możemy w końcu wrócić do ważniejszych spraw, czyli do mnie? Słuchaj, tutaj tatuażyk dzisiaj cały, patrz, pojedziemy, tu zrobimy.
Ale chcesz na tej ręce?
No, a nie na, na tej, oczywiście, że na tej.
Dzieciaku, przecież wiesz, że to ci później nie zejdzie.
Pumeksem wyszoruję i zejdzie.
Ja w twoim wieku?
W moim wieku to wiem, wiem, Muffinka, ty w moim wieku to dinozaury chodziły jeszcze, robiły tak. Powinnaś mnie wspierać.
Dobra, Kitek, pomogę ci, ale tylko ten jeden raz. I twojej mamie ja umywam ręce. Ja do tego w ogóle
Ani paluszka nie przyłożę.
Ja myślałem, że ty do lodówki idziesz, że tutaj mi chcesz pomóc.
O, szłam do muffinkowego plecaka z naszego...
No to ładny plecak, już nieważne. Tak, zapraszamy na sklepik, bardzo ładny plecak.
Kubek muffinkowy w naszym sklepie.
Tak, tak.
Zapraszam.
O, Muffinka, co ty planujesz nam plażowanko?
Nie, Kitek, szykuję nam miejsce, żeby zrobić ci tatuaż.
Tu tatuaż? O czym ty mówisz?
No bo Kitek, tatuaż to jest bardzo ważna decyzja, którą masz do końca życia. Dlatego...
Rozumiem, już jedną taką decyzję podejmowałem.
Chcesz pierścionek z powrotem?
Tak. Co?
Uważam, że świetnym sposobem przed zrobieniem tatuażu jest przez rok po prostu porobienie sobie i rysunków takich sztucznych, żeby zastanowić się, czy na pewno będziesz to chciał.
Co ty mówisz normalnie?
Tym bardziej, że rękaw jest dość spory, to nie jest mały tatuażek, Kitek.
Malutki taki, wiesz, tylko że...
Chodź, nasz kociak mi nam pomoże.
<gasps> On też chce tatuaż.
Kupiłam... Kupiłam sto tatuaży różnych, które zrobimy ci na ręce. Tematyka, zgadnij jaka.
Ciastko. Pom pom purinowa. Co? Pushinowa.
Blisko. Kociakowa.
O! Czyli to są...
Patrz, jakie kociaczki.
<gasps> Chcę tego, tego chcę.
O, oczywiście nie tylko są kociaki, też są jakieś różne inne rzeczy, ponieważ chciałam, żeby nie było monotematyczne, ale jednak, żeby głównym tematem przewodnim był kociak. O, nawet mamy cinnamonka.
Tu na czole.
Kitek.
No co pasowałby?
Ja nie chcę tatuażu.
Chcesz tatuaż, tylko jeszcze o tym nie wiesz. <clears throat> Kuromi? Skąd ty masz ku kuromi?
No kupiłam różne.
To są tatuaże?
Pojedynczo jest ich około stówy. No i smoki, feniksy i te sprawy. Patrz, jakie słodkie, no nie mogę.
Dobra, i robimy całą rękę. Cinnamon!
No Kitek, chyba masz za dużo włosków na razie na tym, żeby to...
To chcesz mnie ogolić?
Miałbyś się właśnie chociaż ogolić? Myślisz, że to wejdzie na to?
Serio mam ogolić rękę?
No chyba jak robisz tatuaż, to trzeba się ogolić.
No, no ale to... Naprawdę?
A nie? Nigdy w życiu tatuażu nie miałam robionego, skąd mam wiedzieć? A mi się wydawało, że się trzeba ogolić, no bo te włoski mogą przeszkadzać.
Ja też nie wiem. Dobra, ale to zrobimy tak, jak nie wyjdzie, to wtedy ogolę.
Wybierz sobie, od którego chcesz zacząć.
Dobra, zacznijmy od jakiegoś wielkiego, na początek ten na przykład.
No. To jest panda czy to jest kot?
Tak, to jest pando, misio, kangur.
O, jaki piękny.
Ładny.
Matko, ja nie chcę ci dać wszystkich, ja też chcę...
No nie, no przecież nie chciałaś przed chwilą.
Wróżka kociakowa! O, jakie one są ładne!
Finka, słuchaj, zaczynamy od największego i zaczynamy od dołu ręki i jedziemy do góry, czy...
Ja też chcę! Zmieniłam zdanie, ja sobie też dzisiaj zrobię.
Nie, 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 nie.
To dawaj, musisz podnosić całą rękę.
Cały rękaw to patrz, zaczniemy od tego tutaj.
A nie od tej części?
A, dobra, od samego końca.
Mam takie stitchowe serwetki z Primarka i one będą świetnie do namaczania tego.
A, myślałem, że to tatuaż. Patrzcie.
Do tego mamy cinnamon rollsową miseczkę pełną wody.
Profesjonalna tatuażystka Muffina. Mogę ci nawet narysować jeszcze coś, bo mam markery do...
Proszę bardzo. Nie, na razie tatuuj mnie tutaj tą rękę.
Dobra.
Cała ręka będzie w tatuażach. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać.
Tym razem odrywam folię.
A, ostatnio Muffinka zepsuła tatuaż.
Naprawdę? A, bo ja folii nie zdjęłam.
Żartujesz chyba sobie.
Ja nie mogę folii, naprawdę Muffina nie zdjęłaś. Tu bym zaczęła. I tu nie masz jeszcze włosków, więc nawet będzie lepiej.
No.
Już się nie ruszaj. Nie, zgięło się!
Powinnaś to zmoczyć.
Zgięło się!
Powinnaś to zmoczyć troszkę.
Nie.
Tak, namocz to!
Tak? To za duże.
Namocz to, zepsujesz mi!
Stitcha w tym macza i będę przykładać. Będziesz miał mo mokre, będziesz miał gacie, przepraszam.
Wszystko będzie mokre. O, a, a zimno, zimno, zimno!
No to dobrze. Ej, to duże to będzie porażka. Poczekaj, nie ruszaj. Możesz się nie ruszać?
Popraw, popraw to! No nie wyjdzie, no zobacz, przecież to jest taka dziura.
Nie ruszaj się.
No i zepsute, no i zepsute, no i super, najlepszy tatuaż.
Mogliśmy zacząć od małego. Poczekaj, możesz się... Boże, jak ty się wiercisz.
Najlepszy tatuaż się zepsuł. Oj, nie wyjdzie. O ma... Jezu, nie to...
Stop, nie ruszaj, nie ruszaj, to jest najważniejszy moment.
Zepsuła. Nieźle. Dawaj następnego, nie ma czasu. Mamy pierwszy tatuaż, wygląda tak, jest dobrze.
Parę sekund, po co się męczyć z prawdziwym?
Nie, nie, bo ten będzie schodzić. Pójdę się wykąpać i zejdzie.
To się nie kom... Żartowałam.
No nie, a było tak pięknie.
Ten teraz? Myślałam, że ten.
<laughs> Nie, na razie ten taki większy zróbmy, a potem będziemy wypełniać.
No ale... Dobra, nasi widzowie, wygląda ta panda tak. Tutaj mi się troszkę zrolowała, ale wydaje mi się, że nie będzie źle.
Nie jest źle, naprawdę.
Pusheen też chcesz?
Jak na to, co zrobiłaś, to jest super.
Pusheen. A Pusheen nie chce?
Odklejam folię. Na czole mu zrobimy.
Już odklejasz, poczekaj!
No i takiego kotka będę miał, zobacz. Może tu, o, z tej strony.
Już odkleiłeś, tak?
Tak, odklejone jest.
To poczekaj, delikatnie to włączymy, żeby było bardziej plastyczne tym razem.
Uważaj.
Tu?
Mhm. A zimny Stitch.
Marudziłeś, że ci gorąco. Ej, a może taki kolorowy by? Ładnie by wyglądał.
Mufinka, proszę tutaj przyklepać wszystko.
No już. Ojoj.
Zepsułaś.
O nie.
O nie, no za słabo, trzeba przyklepać, trzeba przyklepać!
Poczekaj, ty lepiej nie ruszaj. Teraz wybieramy takiego, ładne bardzo.
Mini kociaczka.
To jest zakochana para na księżycu. Gdzie chcesz?
Możesz wybrać sobie miejsce.
Ja bym może tak nad tym wzięła?
Tutaj?
Na?
A, ziemniusio.
Marudziłeś, że ci gorąco.
Omarudziłem.
Bo lubisz marudzić.
Nie, spoko, ogólnie to fajnie, bo nie będę musiał się kąpać przez tydzień, będę miał tatuaże przez tydzień.
Ładnie. Jeśli też jesteście w Team Kociaki, koniecznie zostawcie.
Kciuka do góry!
Widzowie, ja nie wiem, czy ja jakiegoś U V nie trafiłam, bo patrzcie.
Tak. Light and mark, tak.
Czyli jak go naświetlimy, on będzie świecił?
A nie, to jest inny, myślałem, że ten, ale tutaj coś takiego pisze. Zobacz, czy też z tyłu tu pisze.
Kurczę, bo zostało takie coś.
Tak, to jest świecący.
Ale sztos!
No ale teraz jak ja mam go poświecić? Masz kolejny?
Tak, chyba ten zrobimy.
Dobra.
Bo tak troszkę z studia Ghibli. Kitek!
Ty, Tatuaż.
Co to jest? O!
No i będziesz miała tatuaż, teraz musisz go sobie odbić do końca.
No żartujesz!
No tak, no będziesz...
Ja nie chcę, no chciałabym to jakiś tutaj, ale nie tak... Mm.
No nie wiem, ty mi zrobiłaś U V, którego nie widać.
Będzie widać.
Będziesz krzyczeć? trzy, dwa, jeden.
No.
A, nie ściągnęło się z tym.
Tak.
<laughs> Dawaj.
Ojeju, a jaki słodki!
O, jaki kotełek.
Ładny, czekaj, jeszcze go przyklepię. Ale ja...
Ale przecież nie chciałaś mieć tatuażu.
No bo widzowie, ja jestem ogólnie osobą, której nudzi się wszystko po tygodniu, więc ja wiem, że przez tydzień by mi się podobał i później bym powiedziała nie. Dlatego ja stwierdziłam, że ja raczej w życiu nie będę miała takiego prawdziwego tatuażu, ale kitek bardzo chce.
No, zobaczcie, elegancko już wygląda, pięknie.
Ale ten też.
Patrz, tego kotka teraz weźmiemy tutaj, z tej strony, tu.
Gdzie ty go zmieścisz? Przez Jumbo.
No, jumboska, ale ładny jest, jest kolorowy.
Otwórz go. Ej, ładny jest, no. O matko, będę już jak ktoś inny. Wyślemy zdjęcie twojej mamie, czy nie?
Nie.
Nie, może zawału dostanie, to nie.
Nie.
Ten na włosach to ja nie wiem, czy się przyczepi.
O, o, o!
No, powiedzmy.
Czekaj, czekaj, trzeba go uklepać.
O matko, jaki słodziak!
Jak to wygląda?
Ciekawie, wyglądasz tak teraz bardzo mrocznie.
Ty, ej, a tutaj? Zróbmy tutaj, dawaj!
Nie.
Tą sowę.
Czekaj, my tylko mamy z Pyrkonu?
I tutaj, tak, tak, i tu zrobimy teraz, dawaj.
Rok temu. Dobra.
O, woda mi cieknie po brzusiu.
Ojeju, wytrzymasz. Patrz, jak ładnie wyglądasz w tych wszystkich pluszakach, tak kolorowo.
No jak?
No tutaj mam złe przeczucia. A, mogło być gorzej. Myślałam, że będzie. Tylko tu się to całkowicie rozwaliło, ale myślałam, że będzie znacznie gorzej.
Ej, ja się muszę zobaczyć w lustrze, poczekajcie.
Nie wiem, czy chcesz się przerazić. Jeszcze nie skończyliśmy twojego rękawa.
Ja... No, i to wygląda, poczekaj teraz tak.
Jeszcze nie niszcz.
Siemano, co jest?
To nie jest kitek.
Kitosław, siemano.
Kitosław ma wąsa, jest starszym Kitosławem.
No fajnie wyglądam.
Prawie kończymy, ale tego cudnego zrobimy tutaj. I ostatni kiciowy pompuś wyląduje tam. O ja! Ten jest słodziutki. Dobra, Kitek, zanim zrobimy mi tatuaż, chcę, żebyś się zobaczył w lusterku.
No troszeczkę się boję, tak szczerze.
Poczekaj, najpierw się pokaż widzom, ale musisz troszeczkę ten rękaw odsunąć. O, tak trochę. No, uważam, że wyglądasz groźnie teraz. Z tatuażem się wygląda groźnie.
Napiszcie w komentarzu, czy się mnie teraz boicie. Mm? Mm? Co? No i co? No i co teraz? Chcesz się bić?
Masz problem? Masz jakiś problem?
Masz...
<laughs>
Dobra, przepraszam. Nie no, oprócz tego, że wszędzie jest woda.
O, i SpongeBob, Patrick.
I podobno gdzieś tu jest pompuś.
Tu jest pompuś, ten najfajniejszy.
O matko, widzę go!
Ostatni, to był ostatni, jaki zrobiliśmy.
Ale sztos!
No, on jest kociakowy. A ja mam... Gdzie ty mi go nakleiłeś? Tu? Naprawdę!
No, ładnie jest.
Jakoś jak siedziałam, to było w innym miejscu.
Ładnie jest. Ja uważam osobiście, że wygląda to dobrze, ale nie zapominajmy o tym, że zrobiliśmy tatuaż U V.
Właśnie.
No i właśnie pytanie, bo on tutaj tak, wiesz, niby takie...
Chodź do łazienki. No i dobra, on w ogóle wygląda taki jak taki delikatny zarys. I teraz spróbujemy zgasić światła, dobra?
To U V chyba, wiesz, fioletowa.
Myślisz?
No. Halo, widzowie!
Chyba nie stracimy ją! Nie wiem, jak to się włącza! Kitek, ja wiem, gdzie to będzie widoczne! W Disneylandzie, na tych kolejkach, na przykład na Śpiącej Królewnie, zawsze te paznokcie się świeciły i buty! Musimy pojechać do Disneylandu z tym tatuażem.
Tak, zdecydowanie. A jeżeli widzowie zostawicie pięć tysięcy łapek w górę, wytatuujemy czoło muffince.
Dobra, teraz pora na Kuromi, mój ostatni tatuaż.
To nie wiem, czy on działa w ogóle.
Nasza opaska kitkowa i
Kitkowa, taka kitełkowa.
Double Kitosław.
Mhm.
I już?
Czekaj na chwilę.
Weź, no już dawaj, ściągaj to. Ale ty jesteś lamuskiem, dwa tatuaże, zobacz na to.
Nie, nie,
Ale i tak jest ładnie.
Muszę tu coś dorysować.
I tak jest ładnie.
Gdzie dzwonisz? Ty robisz wideo rozmowę?
Cicho.
Matko, Kitek.
Cicho, no może nie odbierze.
Zawału dostanie.
Halo, mamo, zobacz, jak wyglądam. Jak ładnie jest? Podoba ci się? <laughs> Nie no, to prawdziwy tatuaż, zobacz, tutaj też sobie zrobiłem takiego fajny. <laughs> Nie no, zobacz jak ładnie. Co ty powiedziałeś, żebyś mnie do domu nie wpuściła? Zobacz jak ładnie. No zobacz jak ładnie. Nie no, fajnie wyglądam, co nie? <laughs> Prawdziwe tatuaże, naprawdę. Prawdziwe zmywalne, ale są.
Wyglądasz, jakbyś do farby wpadł jakiejś.
Ale jesteś debiła, wiesz?